Właśnie odkryłem genialny sposób na gotowanie cukinii. Zeskrobcie widelcem dwie cukinie wzdłuż. Pokrójcie cukinię na długie, cienkie plastry. Umieśćcie w misce i posypcie solą. Czarny pieprz. Wymieszajcie cukinię z przyprawami. Marynujcie przez dwadzieścia minut. Rozbijcie kilka jajek. Wymieszajcie trzepaczką. Dodajcie suszoną pietruszkę, sól, czarny pieprz, słodka papryka, parmezan, starty na drobnej tarce. Kilka łyżek mąki. Wymieszajcie trzepaczką, aż uzyskacie jednolitą konsystencję, bez grudek. Zanurzcie szpatułkę w płynnym cieście. Połóżcie plaster cukinii. Smażcie na oleju roślinnym przez pięć minut. Umieśćcie w blenderze kilka liści bazylii. Dodajcie dwa ząbki czosnku starte na drobnej tarce. Oliwa z oliwek. Parmezan starty na drobnej tarce. Zmielcie sos do uzyskania jednolitej konsystencji. Wyjmijcie panierowane cukinie z gorącego oleju. Napełnijcie smażone ciasto kremem serowym. Cukinie gotowane w ten sposób mają niesamowity smak.